Uwaga! Pomysł na serię zainspirowany zagranicznym twórcą Sleep Phantom i jego recenzjami czołgów w dużym wocie. Link do jego kanału jest w opisie. Dobra, po tym całym disclaimerze chcecie poznać nazwę najgłupszego czołgu piątego tieru. Czołg to jedyne i niepowtarzalne T14. Zacznijmy od krótkiego omówienia tego czegoś. T14 to amerykański czołg ciężki premium piątego poziomu, czyli nie zarabiamy jakoś turbo dobrze. Pojazd ten ma bardzo ciężkiego konkurenta w amerykańskim drzewku o nazwie T1 Heavy. Wyglądem przypomina Shermana po przedawkowaniu Big Maców. Przechodząc do statystyk. Pancerz. Szczerze, jak się dobrze ustawicie i skontujecie, to jest ok. Lecz nie można zapomnieć o karabinie maszynowym, w który wchodzi wszystko. Wieża też jest całkiem wytrzymała, lecz jej weak spotem są policzki. Przy losowaniu na czwórki i piątki można coś poodbijać, o ile przeciwnik nie ma golda. Na szóstym tierze nasz pancerz to papier. Teraz coś, co według mnie zabija ten czołg. Działo. No i teraz poprzeczka, którą podniósł pancerz, układa na kolejnego zawodnika, zabijając go. Szczerze, to dzieło to patologia. Damage jest całkiem całkiem, lecz co z tego, jak penetracja nie pozwala nam nic przebić. Reload, mając zapasy, trwa 6 sekund, całkiem akceptowalnie. Mimo że celownik mamy niewielki, to skupienie trwa wieki. Ogólnie byłoby akceptowalnie, ale penetracja je zabija. Mobilność. Tu dzieje się coś dziwnego. Czołg ten całkiem szybko się rozpędza. 10, 20, 30, 35 i tyle. Pojazd ten ma ograniczenie do 305 km na godzinę. Podczas startu rozpędzamy się z tempem medów i ta magiczna bariera przyprawia nas o jeszcze większą depresję podczas gry tym pojazdem. Szybko się rozpędzamy, lecz nic to nam nie daje, gdyż nie mamy prędkości maksymalnej i skręcamy za wolno, by kogoś objechać, gdy penetracja nam nie wystarcza. Podsumowując, gdy gramy na czwartym, piątym tierze, ten czołg sobie radzi. Średnio, ale radzi. Na piątkach, szóstkach, no jest ciężko. Tak właściwie to tragedia. Maszyna ta niczym się nie wyróżnia prócz wyglądu. Do tego jest gorszą wersją T1 Heavy, za którą musimy jeszcze płacić prawdziwe pieniądze. A przez to, że jest piątotierowy, zarabia mało. Czołg ten po prostu jest według mnie bez sensu. Dziękuję, do widzenia.